Jeśli ignorowałeś do tej pory plank albo wykonywałeś go niepoprawnie, to traciłeś okazję na wykorzystanie jednego z najpełniejszych ćwiczeń wzmacniających całe ciało. To ćwiczenie to coś więcej niż tylko angażowanie mięśni brzucha, ale problem w tym, że większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z jego prawdziwego potencjału. Odkryj teraz cenne wskazówki, które zrobią różnicę w Twoim treningu i pozwolą Ci czerpać korzyści, o których mało kto mówi. Na początek drobny szczegół odróżnia tych, którzy opanowali technikę, od amatorów. Drobne zmiany w ułożeniu ciała mogą zmaksymalizować rezultaty. Jedną z najskuteczniejszych sztuczek jest lekkie pochylenie miednicy podczas utrzymywania pozycji. Ten zabieg głębiej aktywuje dolne mięśnie brzucha, ponieważ zbliża klatkę piersiową do miednicy, intensyfikując skurcz mięśnia poprzecznego brzucha. Ta dodatkowa aktywacja czyni z planka jeszcze bardziej kompleksowe ćwiczenie na core. Co więcej, ta adaptacja zmniejsza nadmierne wygięcie w dolnej części pleców, co pomaga uniknąć bólu i dyskomfortu. Kiedy dolna część pleców wygina się zbyt mocno, kręgosłup jest nadmiernie obciążony. Prawidłowe pochylenie pozwala mięśniom grzbietu pracować w sposób zrównoważony, zapewniając stabilność i zmniejszając ryzyko kontuzji. Kolejnym fundamentalnym ustawieniem, z którego niewielu korzysta, jest ułożenie łopatek. Wiele osób nieświadomie opuszcza barki do przodu, co zaburza postawę i zmniejsza efektywność ćwiczenia. Lekko ściągając łopatki do tyłu i do dołu, mięśnie górnej części ciała lepiej podtrzymują pozycję, tworząc solidniejszy fundament. Ten szczegół jest niezbędny dla tych, którzy chcą przejść do bardziej zaawansowanych ruchów, takich jak odmiany planka lub pompki, ponieważ poprawia kontrolę nad barkami i zmniejsza ryzyko przeciążenia stawów. Trzecią kwestią, która może wzmocnić Twój trening, jest aktywacja przedramion. Prostym sposobem na osiągnięcie tego jest lekkie dociskanie palcami do podłogi, tak jakbyś próbował ją chwycić. To działanie stymuluje mięśnie przedramion i zapewnia większą stabilność, redukując niechciane chybotanie. Ten drobny zabieg lepiej rozkłada obciążenie na ciało, dzięki czemu ćwiczenie jest bardziej efektywne i bezpieczne. Wśród osób ćwiczących plank często pojawia się błąd. Przekonanie, że utrzymanie pozycji przez kilka minut to najlepsza strategia. Prawda jest taka, że utrzymanie prawidłowej techniki jest o wiele ważniejsze niż czas. Dobrze wykonany plank przez trzydzieści sekund z pełną aktywacją mięśni przynosi lepsze rezultaty niż długotrwałe utrzymywanie pozycji bez odpowiedniej kontroli nad postawą.
Kiedy zmęczenie wpływa na formę, lepiej jest wykonywać krótkie i intensywne serie, niż próbować wydłużać czas bez zachowania jakości. Innym ciekawym sposobem na optymalizację treningu jest włączenie planka na koniec rutyny, a nie tylko jako ćwiczenie izolowane na core. Ponieważ jest to ruch funkcjonalny, wymaga wysiłku wielu grup mięśniowych, co czyni go doskonałym uzupełnieniem po treningu nóg lub górnych partii ciała. Wykonanie go pod koniec sesji zmusza mięśnie stabilizujące do pracy, gdy są już zmęczone, co dodatkowo zwiększa wytrzymałość i stabilność ciała. Dla tych, którzy chcą urozmaicić bodźce, doskonałą strategią jest wprowadzenie ruchów dynamicznych. Naprzemienne wykonywanie planków i pompek lub unoszenie nóg podczas ćwiczenia to skuteczne sposoby na angażowanie różnych obszarów core, promując jego wszechstronny rozwój. Stopniowe zwiększanie czasu napięcia mięśni to również skuteczne podejście dla osób dążących do ciągłego rozwoju. Jeśli Twoim celem jest poprawa równowagi i postawy, wypróbowanie planków z jedną nogą uniesioną lub na niestabilnym podłożu, takim jak piłka szwajcarska, może być strzałem w dziesiątkę. Te odmiany wymagają większej koordynacji ruchowej i angażują głębokie mięśnie odpowiedzialne za stabilizację ciała, czyniąc trening jeszcze bardziej wymagającym. Ostatecznie, kluczem do maksymalizacji korzyści z tego ćwiczenia jest utrzymanie skupienia i świadomości ciała podczas jego wykonywania. Dostosuj warianty do swoich potrzeb i skup się na precyzyjnym wykonaniu, aby uzyskać szybsze i bardziej efektywne rezultaty. Teraz, gdy znasz już te wskazówki, wypróbuj je w praktyce i przekonaj się o różnicy. Jeśli uznasz te wskazówki za przydatne, podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i nie zapomnij polubić i udostępnić, aby pomóc większej liczbie osób osiągnąć lepsze wyniki w planku. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia w kolejnym materiale.